Akademia Teatralna. Akademia Teatralna zmienia się. Nie jest już tą samą szkołą, w której skończyłam wydziały aktorski i reżyserski. Rozwinęła się. Zwiększyła bardzo swoją bazę lokalową. Mamy kilka nowych budynków. Mamy budynek C, mamy budynek D. Mamy też bursę, która prawdopodobnie w przyszłości też będzie nasza. Odnosi sukcesy nasza Akademia na polu dofinansowania ze środków zewnętrznych. Prowadzi też ożywioną współpracę zagraniczną i stworzyła warunki zapobiegania działaniom niepożądanym. No i dobrze, bo zmiana jest dobra, zmiana jest korzystna. Ona prowadzi nas do przodu, ona prowadzi nas w przyszłość. Ja całym sercem jestem za zmianami. Zmianami, które są przeprowadzone w sposób przygotowany, realny i bezpieczny. Stąd przyszło mi do głowy, że tak naprawdę chciałabym, żeby w następnych 4 latach naszej pracy w Akademii, podejmowanym działaniom, podejmowanym kierunkom, towarzyszyły takie zasadnicze, takie filary ideowe, które będą bazą do zbudowania mojego programu. I do tych filarów należy bezpieczeństwo, transparentność, należy jakość, należy dialog, należy wspólnotowość, nowoczesność i ekologia.